U, ładna rybka jakaś. Jakaś delikatna ryba, delikatna ryba. Co tu takiego ciekawego? Mamy coś na klasyka. Akurat jadłem. Pełną buzię z batonami mam. <laughs> Byłem poza krzesłem i było tylko tak. Puch. Dziękuję. Wyciągam, przyponu nie ma. Siemaneczko, witam Was w kolejnym filmie. Co w dzisiejszym filmie? Na metodę Pellet Dynamic z pelletem Swimem i do tego Method Mix delikatnie. Na klasyka biały, pinka i standardowa mieszanka. Dzisiaj jezioro spokojne, zachęcające do ciekawego łowienia. Lecimy. Dzień dobry, standardowo jeszcze raz witam Was na tej dobrej wody, pięknej, cichej, spokojnej. Wreszcie nie wieje, wreszcie nie pada, choć pokazuje, że ma padać, ale powiedzmy, że wreszcie nie pada, więc pomalutku zaczynamy. Zaczniemy standardowo od metody. Metoda już, o, widzicie, metoda już. Pierwsza rybka. Pierwsza rybka na metodę. Dzień dobry. Ryba z gatunku liściastych. Występuje w każdym akwenie, ale tę rybę trzeba wypuścić. Dobra, a teraz już poważnie. I co my tu mamy? Zaczynamy od skunksa. Standardowo to, co śmierdzi, to, co cuchnie, to, co daje smród, to, co jest żarówiaste, czyli to, co jest na tą porę roku u mnie. Tutaj oczywiście mieszanka peletów, którą widzieliście. Podajnik trzydziestogramowy. Jeszcze chwilę musi poczekać. Dobra, i rzucamy pierwszą wędkę. Pierwsza wędka wycelowana, ustawiona na podpórki i czekająca na świetne, mocne brania. Mam nadzieję oczywiście, trzymajcie kciuk. Jak wszyscy będziecie trzymać kciuki tak, to na pewno minimum ukleja. Ale jak będziecie trzymać tak i tak, płoć. Dobra, dalej nie mówię co, bo tu już rąk zabrakło. Lecimy, klasyka. Dobra, klasyczny feeder, to co uwie, u, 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 y, y, no coś tam z tym klasycznym, coś tam, coś tam, no, no wiecie. Ech, dwa białe, więcej nie zakładam, haczyk szesnastka, nie mam osiemnastki, nie posiadam i raczej się nie dorobię, bo jest mi na razie zbędny. Koszyczek nabijam moją mieszanką glinowo, zanętowo, robakowo. Klasyczny feeder mamy niedaleko, niedaleko, niedaleko. To już wiemy, a coś więcej powie, czy nie? To, że niedaleko, no to już wszyscy się dowiedzieliśmy. Klasyczny feeder niedaleko z tego względu, że przeważnie ryba była w tamtej części. Była w tamtej części. Dlaczego była w tamtej części? Była w tamtej części, bo tam jest metr trzydzieści Od brzegu jakiś kawałek. Tutaj jest płytko, robi się już tam dalej dwa metry, więc jest głębiej. Byłem tu kiedyś, nie miałem nawet brania, no ale byłem na metodę, wiadomo. Tam byłem na klasyka, coś tam się działo. Na metodę też wtedy złowiłem chyba ze dwie. No i dzisiaj ryzyk fizyk, stwierdziłem, że idę w to miejsce zobaczyć, czy już coś tutaj się dzieje przy tym partii lekko głębszej. Mam nadzieję, że tak, ale pogoda wskazuje, że nie, bo trochę na minusie było, dopiero od trzech dni już przyszło do nas lato, więc zobaczymy. Dobra, przerzucam klasyka, nie czekam. Na początku będę przerzucał częściej. Już olewam jakąś zimną wodę. <clears throat> Już to się budzi, więc ładuję już armaty. Nie ma co czekać. Co jakiś czas podrzucę robaczki, zanętę. Niech ta ryba tu podejdzie. Już musimy działać to odważnie, odważnie. No już trzeba odważnie działać, tu już nie ma co czekać, tu już na czekanie sta, skończył się czas, tu już trzeba działać, tu trzeba być energia, moc, tu mówię, to już z grubej rury, to już z grubej rury, tu już nie ma co czekać, to już jest pff, uff, ua. Ja to przesądny jestem. Przed chwilą miałem lekki zaczep, więc jak miałem zaczep, to znaczy, że i, i straciłem robaki, to znaczy, że coś mówi, zmień to. Ja to taki człowiek przesądny, więc jak już mi białe spadły, to sobie założę biały. Jak mi białe spa- spadnę, założę biały i zakładam czerwony. Mhm. Założę biały i co ja mówię? Dobra, usunąć to. Pinkę <laughs> białą, żółtą i, i czerwoną. <laughs> Jaki gość, skup się. Dobra, przerzucimy metodę. Na razie cisza, ale to było skubnięcie na klasykę. A tak to cisza jak makiem zasiał. Ale zmienimy kulę i założymy jakąś inną. Na razie sobie skunksa zostawię na rezerwę. A spróbujemy coś na słodkiego, na przykład pomarańczowego. Haribo. A nóż akurat odpali. Peletu narobiłem jak na wojnę, kurde, ty. Tu dzisiaj nieźle muszą brać. Nieźle muszą brać, żebym ja to wykorzystał. Ja cię kręcę. No ale może jeszcze będą brać, w sensie może. Dopiero człowiek przyjechał. No więc muszą brać, no muszą, nie no nie ma opcji, to, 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 to jest, to jest, to jest, to jest, to jest niemożliwe. Zaraz przerzucę klasyka, bo coś tam szturchnięcie miałem. Więc albo obcierka, albo delikatne puknięcie uklei małej ryby, płotki, kijanki, żółwia czy foki. Więc dlatego zaraz sobie przerzucimy. W sumie mogę już sobie przerzucić.
Lekko zaciąłem. Będzie pewnie ryba. Mała, bo mała. Oczywiście, że nie ma, wiadomo, nie? No ale sprawdzimy te robale, co tu się wydarzyło. A, no coś tam niby jakby pukło, ale powinienem każde branie zobaczyć bez problemu. Dobra, od razu przerzucimy. Branie było i poszedł przypon. <laughs> Muszę wiązać. O matko. Hej! Szybka zmiana przyponu po zacięciu i niestety, i niestety, ale zaciąłem i się ryba wpięła. Widocznie coś małego. No ale coś się tam zaczyna ruszać na klasyka. Ale chciałbym, żeby się ruszało na metodę. To mnie bardziej interesuje. Nie ten klasyk. Przypon trochę krótszy zrobiłem, tam miałem trochę większy. Zobaczymy, jak będę miał przypon trochę krótszy. Tam miałem gdzieś sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć, teraz dałem gdzieś pięćdziesiąt. Ale tu przeważnie jako takiej drobnicy nigdy nie było. Zawsze jak już brało, to jakiś lyż. Zmienimy Haribo kolor, bo tu jest tak, że z kolorami to trzeba pożonglować. Nieraz miałem tak, że i miałem pomarańczowy, i czerwony, i jakiś biały, i to, i to, i nic. Założyłem przykładowo żółty, jak ruszyło. Tak więc ja tu sobie co jakiś czas, pozwólcie, że sobie pożongluję z kolorami, bo to tutaj na tej wodzie jest bardzo znaczące. Kolor tu ma duże znaczenie. Czasami zmiana koloru otwiera wodę natychmiast, a czasami nie. Ale o to chodzi, żeby ryzykować. Kto nie ryzykuje, ten nie pije. Co nie pije? Kto tam co lubi, to niech sobie pije. Będziemy mieli z tego jakiś efekt, czy nie? Bo woda jeszcze zimna, jeszcze bardzo zimna, bardzo wręcz mogę stwierdzić, że lodowata. Więc jak sześć siedem stopni, to ta woda na pewno nie ma. A mamy, przypominam, dziesiąty kwiecień zaraz. Mamy coś na klasyka. Akurat jadłem. Pełną buzię z batonami mam. <laughs> No, dobra. Dobra, połknąłem szybko. No, można? Można. O, pięknie. Jest pierwszy gówniak. Ja to nazywam klapiok. Jest pierwszy klapiok. Dzień dobry. Mówi, że na filmie będzie widział. Dobra. Mały klapiok. Dwie pinki białe. Białe i dwie pinki. Dobra, wypuszczamy. Leci. Uch.
I kolejna. Ale też chyba klapiok. Aż stojak mi się przesunął cały. Dobra, zaraz poprawię. Znowu klapiok. Klapioki się wkręciły. O, ale mały. Dawaj tu. O, pięknie. Uuu, ten to mały. Ale żywy. Ale wziął, ale wziąłeś. O, taki tam. Ten już najmniejszy stan. A, i klapaczki się wkręciły. Na pewno mam je teraz w łowisku. Na pewno są. I na pewno powinny teraz brać seryjnie. Jedna, dwie pineczki, jeden biały. Na pewno podeszły już do tej zanęty. Trochę trzeba było podnęcić, bo od siódmej rzucałem. Pojedyncze brania. Macie siódmą, no nie, szósta, siódma, ósma. Gdzieś dwie i pół godziny rzucania, tak co piętnaście dziesięć minut, więc to nie jest mało jak na, to, na tą porę. No ale gdzieś one dopiero gdzieś teraz tam tu, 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 diesel odpalił. Albo znowu dwa i znowu gdzieś przestanie. To tak jest tutaj modne. No zobaczymy, zobaczymy. No, ja już tu mogę do domu w sumie jechać. Właśnie branie na lewą wędkę na klasyka. Akurat byłem poza krzesłem i było tylko tak. Puh. Dziękuję. Wyciągam, przyponu nie ma. Tyle. Na razie, cześć, trzymajcie się. A jak już takie branie było, to wymyśliłem, że ściągam metodę i rzucam na tą samą odległość co klasyk, tylko lekko w prawo. Bo skoro, skoro tam jakiś karp jest albo coś, to ja sobie tam zalokuję metodę, bo widzę, że te ryby są bliżej. Tam dalej wiadomo, jak mówiłem dwa metry, a tu gdzieś mamy metr, metr pięćdziesiąt, metr dwadzieścia. Biorę metodę, klipsę zostawiam tego, co tam jest i cofam się tu bliżej. I zobaczymy wtedy, co się wydarzy. I mam nadzieję, że to jest dobry plan. Spokojnie.
Ty, ale to, to zaraz będzie twoja, kurwa.
Gdzie twoja? No twoja! Pokaż, daj bliżej. No ładna, ale ładna.
No ładna, kurwa, no to coś pięknego ci da.
No taka rzadkość taka tutaj. A. No zaraz zobaczymy. Idę tam, bo wiesz, żeby mi znowu mi wętek nie zabrało. Ładna, ładna. Słuchać? Maszyna ruszyła, patrzcie teraz. Teraz śniadanie. Tu, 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 tu. Patrzcie, czekaj, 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 będzie. O, już powinno być widać. Poszli, ale idą. Poszli. Cynk dostali, że schab właśnie jest usmażony. Z ziemniaczkami i suróweczką. Patrzcie, ile ludzi. Mm. Lecą, lecą na schabika, lecą. Patrzcie, ile tego jest. Ale tego jest. Nadmorskie klimaty. Mm. Mm. <laughs> Dobra. Przerzucam klasyka. Cały czas małe kulki, małe, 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 małe. A może właśnie większe? Więc wywalam małą, biorę dużą dziesiąteczkę. Uch, ta tu już jest. Pff, Czekajcie, pomyślę jakie kolorki. A niech będzie ten kolorek. Zakładam duży, na dużą rybę. Sprawdzimy w ogóle, jak to się zachowuje, czy nie pływa. Dobrze, idealnie. Nabijam. Cyk. O, dobrze. I powiem wam, że może i ten sposób na dużą kulkę, jak ma wziąć, to weźmie. Może większa, może małej nie widać, może te ryby jeszcze, jeszcze okularów nie założyły i tak tych małych kulek nie widać. A jak dam większą, to może zobaczą. Ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Jest, mamy rybę, mamy. U, ładna rybka jakaś. Jakaś delikatna ryba, delikatna ryba. Co tu takiego ciekawego? Co tu takiego? Uuu. Pewnie leszcz większy. No, pomalutku, pomalutku. Nie ma co się spieszyć. Nie ma co tu się spieszyć. Co my tu mamy? O, ładny leszczyk. Dobrze. Pyk. O. O. Już taki ładny. Mm. No, ładne branie. Na robaczka, zimna woda. Bardzo ładny. Taki dwadzieścia pięć leszcinio. Chociaż jakaś rekreacja. Leć. Zmiana taktyki na metodę, żeby ją trochę rozruszać. Żeby dać jej tem, to, tego paliwa, tej energii, to znalazłem sobie miejsce tutaj po prawej stronie. A po prawej stronie nie ma stanowiska przez dłuższy czas. Ale jest dużo badyli. Wcelowałem się mniej więcej, mniej więcej pomiędzy. Ale czuję, że będzie zrywanką. Rzucę sobie tu w prawą stronę, bo nie chcę tutaj rzucać z tym klasykiem, żeby sobie nie rozwalić. Chcę spróbować tu ten teren, bo tutaj blisko jest ten leszcz, a tutaj są takie tereny dzikie, można powiedzieć. Jestem ciekawy, co w tych terenach metoda zwojuje. No i co, na razie trzy klapaki, płotka i klapak. Na metodę niestety nic, niestety nic, bo jeszcze za szybko, za szybko ta woda jeszcze jest taka zimna, naprawdę jak się rękę wkłada, to jest taki lód, więc do metody jeszcze trzeba poczekać, tym bardziej po tych kilku dniach na minus cztery, pięć ta woda tu się znowu wychłodziła i jak już wcześniej ta metoda u mnie na filmie zaczęła coś tam pyrkać, tak teraz odcięło tą metodę i troszkę coś tam czasami na klasyka weźmie, coś podziubie, ale metoda jeszcze, jeszcze, jeszcze trzeba poczekać ten tydzień, dwa, trzy może, może dłużej, no nie wiem, zależy od pogody.
Próbuję jeszcze tu blisko. Tak jak tutaj łowię blisko, tak tu próbuję blisko. No jak już nic nie weźmie, no to co? Tyle co, co tu. I tak dobrze, coś tam się złowiło, coś tam popukało, coś tam postukało. Trzy leszczyki, nie jest źle. Tu obok dwie ryby. Wiadomo, swoje, swoje trzeba wysiedzieć. Jest, ale mały klapciok. No ale też dopiero musiałem podnęcić grubo. Chyba że płatka, bo takie coś, no nie, klapciok. No chociaż coś, no coś tam się wiesz. Nie siedzisz, bo na...
Siedzi cały dzień, żeby nic nie zrobił.
No, bo na metodę to słabo, nie? Metoda jeszcze, powiem ci, nie ten okres. Za zimna woda jest, nie? One teraz, wiesz, robali szukają, nie? Taki klapciuk. Dobra, leć. No dobra, pomału będziemy kończyć. Nie ma co już kombinować. Nic się nie rozkręciło. Kurczę blade, no. Gdzieś tam czasami ten jeden klapciok weźmie na to, tego klasyka. Na metodę próbowałem daleko. Próbowałem tu bliziutko. Tu próbowałem. Niestety, ale ta woda jest za zimna, jeszcze za zimna, przynajmniej u nas, żeby ta metoda tutaj coś działała. Fajnie coś tam już pukało, mówię, tydzień temu czy półtorej. No ale było kilka dni takich znowu minus cztery i ta metoda znowu stanęła. A klasyk też przecież rewelacji nie ma, co to tam. Cztery takie klapaki. Ważne, że coś, wiadomo, nie? No ale też szału nie ma i dlatego teraz najważniejsze będzie najbliższy tydzień, dwa, gdzie już ta pogoda, widziałem, jest ok. A, jeszcze zaczyna padać teraz. To już w ogóle teraz rewelacja. No nie wierzę. Tak więc to już jest w ogóle znak, że słuchaj Marcin, czas na ciebie. Dzięki za oglądanie. Zostawcie co tam uważacie. No i do następnego.